Ain Nasla to fascynujący naturalny monolit znajdujący się w oazie Tajma w północno-zachodniej Arabii Saudyjskiej. Jego niezwykłość polega na tym, że głaz wygląda, jakby został precyzyjnie przecięty na pół, a szczelina między dwiema częściami jest wyjątkowo równa, co sprawia wrażenie, jakby użyto do tego technologii podobnej do współczesnej obróbki kamienia. Chociaż naukowcy podają, że jest to efekt naturalnych procesów, wiele osób sugeruje bardziej tajemnicze teorie, związane z dawnymi, nieznanymi cywilizacjami lub użyciem zaawansowanych technologii. Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was wiele tajemnic, które fascynują naukowców i pozostają nierozwiązane. Jeżeli możecie, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja z góry dziękuję i zapraszam do oglądania. The Richat, znana również jako Oko Sahary, to niezwykła formacja geologiczna w sercu Sahary. Z lotu ptaka wygląda jak gigantyczny cel z koncentrycznymi pierścieniami, które są odsłoniętymi warstwami skał osadowych. Pierwotnie sądzono, że struktura powstała wskutek uderzenia meteorytu. Jednak dalsze badania wykazały, że jest efektem długotrwałych procesów geologicznych, takich jak wyniesienie terenu i erozja, która odsłoniła różne warstwy skalne. Richat ma około pięćdziesiąt kilometrów średnicy i składa się z warstw piaskowców, wapieni oraz skał wulkanicznych. Ciekawostką jest to, że Richat widoczny jest z kosmosu, co sprawia, że jest to punkt odniesienia dla astronautów. Kofun to ogromne, starożytne kopce grobowe w Japonii, które służyły jako miejsca pochowku dla władców i elit z okresu Kofun. Największe i najbardziej znane z tych struktur mają charakterystyczny kształt przypominający dziurkę od klucza. Kofun są związane z licznymi tajemnicami. Z racji ich statusu jako grobowców cesarskich, wiele z tych miejsc jest niedostępnych dla archeologów. Japoński rząd zakazuje przeprowadzania wykopalisk w niektórych kofunach, aby zachować ich sakralny charakter, co sprawia, że wiele szczegółów dotyczących ich dokładnego przeznaczenia i historii pozostaje nieznanych. Linie Nazca to jedno z najbardziej tajemniczych i fascynujących formacji archeologicznych na świecie, znajdująca się na płaskowyżu Nazca w południowym Peru. Jest to zbiór ogromnych geoglifów, czyli rysunków na ziemi, które zostały stworzone przez starożytną cywilizację Nazca. Jedną z najbardziej popularnych teorii jest to, że linie miały znaczenie religijne lub rytualne. Uważa się, że były częścią ceremonii związanych z prośbą o deszcz lub inne łaski od bogów.
Niektórzy badacze sugerują, że geoglify mogą być powiązane z astronomią. Linie miałyby wskazywać ważne konsultacje lub zjawiska astronomiczne, które były istotne dla rolnictwa i religii ludów Nazca. Inna teoria mówi o tym, że linie mogły być wykorzystywane jako drogi ceremonialne, którymi poruszali się kapłani lub pielgrzymi w trakcie religijnych procesji. Wzgórza czekoladowe to jedno z najbardziej charakterystycznych i malowniczych miejsc na Filipinach. Znajdują się na wyspie Bohol i są jednym z głównych atrakcji turystycznych tego regionu. To naturalne formacje geologiczne, które składają się z około półtora tysiąca regularnych, kopulastych wzgórz o zbliżonej wielkości. Ich wysokość to około pięćdziesiąt metrów. Wzgórza noszą nazwę czekoladowe ze względu na ich wygląd w porze suchej. Kiedy pokrywająca je trawa wysycha, nabierają brązowego koloru, przypominającego czekoladę. Jest z nimi związane wiele legend. Jedna z nich mówi o dwóch olbrzymach, którzy rzucali w siebie kamieniami i ziemią. Kiedy zmęczyli się walką, zostawili po sobie te wzgórza jako ślad po ich bitwie. Inna wersja legendy opowiada o olbrzymie, który opłakiwał swoją ukochaną, jego łzy miały utworzyć te niezwykłe formacje. Wzgórza są nie tylko fenomenem przyrodniczym, ale także symbolem kultowym i krajobrazowym Filipin. Świątynia Kailasa jest jednym z najważniejszych zabytków architektury w Indiach. Jest to największa monolityczna struktura na świecie, wyrzeźbiona z jednego kawałku wulkanicznego kamienia. Budowa tego niesamowitego obiektu rozpoczęła się w osiemnastym wieku pod patronatem króla Krishny. Wnętrze świątyni jest podzielone na kilka części, które zawiera posąg boga Siwy. Wokół głównego sanktuarium znajdują się różne kaplice, a wzdłuż ścieżki otaczającej kompleks znajdują się inne, mniejsze świątynie dedykowane różnym bóstwom. Na zewnątrz, u podstawy budowli wyrzeźbiono ogromne figury słoni, które symbolizują siłę i moc dynastii Rashtrakuta. Góra Wotowara to mistyczne i tajemnicze miejsce znajdujące się w północno-zachodniej Rosji. Jest znana z unikalnych formacji skalnych, niecodziennych ukształtowań terenu oraz związanych z nią licznych legend i teorii o jej nadprzyrodzonym charakterze. Górę Wotowara uważa się, że jest miejscem, która posiada wyjątkową energię, a niektóre legendy mówią, że jest to brama do innego świata. Wiele osób, które odwiedziło górę, twierdzi, że doświadczyło tam dziwnych zjawisk, takich jak poczucie dezorientacji lub uczucia, które nie da się racjonalnie wyjaśnić.
Starożytne miasto w stanie Karnataka, Indie. Znane przede wszystkim z wielkiej rzeźby i kamiennych kolumn, które mają ogromne znaczenie religijne i historyczne. Słynie ono z kamiennych kolumn, rzeźb związanych z duchowym dziedzictwem. Najbardziej znanym zabytkiem jest ogromny posąg, wykuty w jednym bloku kamienia, który mierzy osiemnaście metrów wysokości. Kamienne kolumny i rzeźby zostały wykonane przez rzemieślników, którzy posługiwali się zaawansowanymi technikami obróbki kamienia. Używali prostych narzędzi ręcznych, takich jak dłuta i młotki, aby precyzyjnie formować granit. Zdjęcie przedstawiające Adolfa Hitlera przechodzącego obok żołnierzy ze słynnym nazistowskim salucie. Jest to mocnym symbolem władzy i ideologii nazistowskiej. Hitler przyjął ten gest z wpływów rzymskich i włoskiego faszyzmu, a jego popularyzacja w Niemczech była częścią większej strategii propagandowej. Gest ten był od początku używany do wyrażania posłuszeństwa i lojalności, a także do budowania poczucia wspólnoty wśród zwolenników nazizmu. Każdy, kto nie stosował się do tej praktyki, mógł spotkać się z represjami, co podkreślało kontrolę rasizmu nad obywatelami. Petra jest jedną z najważniejszych atrakcji Jordanii oraz jednym z najbardziej znanych miejsc archeologicznych na świecie. Zlokalizowana w dolinie otaczającej górami. Petra była kluczowym węzłem handlowym w starożytności, łączącym szlaki handlowe z Arabii, Egiptu i Syrii. Handlowali oni tam luksusowymi towarami, takimi jak przyprawy, olejki i tekstylia. Także na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu, dajcie o tym znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu, także sprawdzajcie, obserwujcie, lajkujcie. Piszcie oczywiście propozycje do następnych filmów, może ktoś ma jakiś fajny, ciekawy temat, na który chciałby, abym nagrał film. Wszystko będę sprawdzał, ja Was zapraszam na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych, także trzymajcie się, na razie, piona!